O, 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 o. Może już nie takie słodkie kolorki plastikowe, ale wygoda mojego GoPro. Muszę trochę zapuścić całą tą brodę. Muszę poprawić te wszystkie linie. O, mam paczuszkę. No nie mogę się powstrzymać. Chciałem z tym poczekać, żeby sobie to ładnie już u siebie rozpakować, ale no muszę tam zajrzeć. Kurde, chociaż rzucić okiem. No. Jak tu się powstrzymać? Mam i ja. Kurde, nie miałem większej ekscytacji, ale już się nakręciłem i muszę przyznać, że zdecydowanie jestem mocno podekscytowany tą paczką. Wow. A co to było otwierane? Nie. Wow. Far Cry. FIFA. No, powiedzmy, że w normalnej cenie. Wow. Ale czad. No nieźle. On mnie wyśmiał, gdzie uciekasz? Wyśmiałeś mnie. No chodź, wyśmiałeś mnie, taki kozak jesteś, dawaj do internetów. Wyśmiał mnie, że nawet nie wiem, że fifki tu se kupuję, że tu Fify dwadzieścia dwa, a ja nawet nie wiem, co to za zawodnik na okładce jest. Jak on ma? Eric F N B P?
Mbappé.
Ale Eric F N B P? No, to jest Zinedine Zidane, no. <laughs> Na, na. Dan, dan, da, da, da. Da, da, da. Da, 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 da. Da, da, da. Da, da. Na razie plejacz idzie w kąt, ale oczywiście chory będę, jak dzisiaj go nie rozpracuję. Tylko mamy tutaj dzisiaj większą akcję. Już pokazuję. Dzisiaj będą wymieniać okna w chacie. No jest grubo. Nie róbcie nigdy tego błędu. Nie ma co czasami oszczędzać, że o, stare okna plastikowe przecież. Co tam będzie z nimi nie tak? No właśnie. No jest z nimi dużo nie tak. Po prostu nieszczelne, dużo ciepła tędy uciekało. Druga sprawa, bardzo się skraplało wszystko. Różnica temperatury, jak jest w środku ciepło, na zewnątrz zimno. Kurde, całe, całe leciały po prostu. Także dzisiaj jest akcja wymiana okien. No mają te okna już swoje lata. Słucham.
Witam, firma sprzątająca.
Chciałeś mnie przestraszyć.
Nie.
Chciałeś mnie nastraszyć.
Nieprawda.
Już ci się raz to bardzo pięknie udało. Zostało to uwiecznione. Już wielokrotnie w życiu, ale ten raz został uwieczniony.
Ale uwieczniony raz.
Ale żeś tutaj nawrócił.
Na Passata. Co do tej wymiany okien w domu, jeżeli chodzi o tą część moją mieszkalną, tą pierwszą podstawową, czyli salon, sypialnia i tak dalej, tam były pięć lat temu nowe okna wstawiane, trzyszybowe, z ciepłymi ramkami, no spoko, tam nie ma najmniejszego problemu, jestem bardzo zadowolony z tych ocieplanych okien. Natomiast ta część, która raczej nigdy albo rzadko była pokazywana, na pewno nie w tych starych vlogach, bo tam było, że tak powiem, odcięte. Ja to zrobiłem sobie chyba rok temu, mniej więcej, dwa lata temu, tak. I tam zrobiłem saunę, siłownię i pralnię, suszarnię. I tam były stare okna, tam były okna z lat, no nie wiem, myślę, że mogę użyć śmiało określenia z lat dziewięćdziesiątych. Sorry, telefon odbiorę.
Bo ja tu jeszcze zapomniałem, że się czy z pierwszej zmiany się żeby się spakowały tu jest. To, to chyba będzie, to chyba będzie wszystko z tym miksem.
No dobra, no to po prostu to, co jest w zeszycie.
Dobra, cześć.
Cześć, przepraszam, na czym to ja skończyłem? Ta nowa część, której nie widzieliście wcześniej, tam były stare okna, myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że z lat dziewięćdziesiątych. To były owszem plastikowe, dwuszybowe, ale już kurde, totalnie nieszczelne, parujące. Zresztą o tym mówiłem wcześniej. Jeżeli robicie coś, szykujecie, macie taką możliwość jak ja, że powiedzmy były jakieś pomieszczenia odcięte, po czym się je adoptowało do użytkowania i tam były stare okna. Ale to się tyczy wielu kwestii. Czasami się robi remont i na przykład, tak jak wiem, że mieszkania w blokach robi się remont, a tam jest stara instalacja elektryczna. Na przykład bardzo często połączenie jakiegoś aluminium starego z instalacją miedzianą, to jest w ogóle bardzo złe. I często człowiek tak podchodzi, a dobra, zaoszczędzę, to teraz tylko tam się ściany poprostuje, pogipsuje, pomaluje i kit z tą elektryką, to tam działa, to działa. I niestety bardzo często człowiek przez taką swoją pazerność i chęć oszczędzenia pieniędzy później będzie musiał i tak je wydać, a najczęściej to jeszcze wychodzi dwa razy drożej. Chyba znikąd się to przysłowie nie wzięło. Pazerny dwa razy płaci. Ja no powoli już zaczynam głupieć, jeżeli chodzi o ten telewizor. Nauczony doświadczeniem życia. Wiem, że telewizor ja się tym podniecam, jak ja po prostu go kupuję. Przez tą chwilę, kiedy po prostu zaczynamy z nim obcować, człowiek się jakoś tam w miarę podnieca, technologia, to tamto, sram to, ale... Zamówiłem sobie takiego Samsunga siedemdziesiąt pięć cali Q siedemdziesiąt siedem model Allegro z Ole Ole. Wydaje mi się, że mówiłem o tym. Fajna cena, bo chyba pięć siedemset, ale wczoraj zrezygnowałem z tego zakupu. Oni nie zdążyli nawet go spakować, ani w ogóle wysłać nic z tych rzeczy, także po prostu klik, klik i zwracają mi hajs. Wstrzymuję się, zobaczymy. Coś czuję, nie wiem, wchodzi mi po głowie ten O L E D. Tylko że no nie siedemdziesiąt pięć cali, no bo sorry, no nie wydam powyżej dziesięciu koła na telewizor, a takie siedemdziesiąt pięć cali w O L E Dzie to myślę, że bliżej piętnastu, więc no nie wydam, no nie wydam tyle na telewizor. Na dużo wydaję na bzdury, na pierdoły. Owszem, ale no bez przesady. Braknie bitcoinów! Węszę. Czekam najlepiej, jakby była jakaś promocja w MediaMarkt, jakieś za każde wydane pięćset oddają pięćdziesiąt złotych. Często tak bywa. To mnie właśnie korci. O, będzie przeszkadzał mi ten pan w kręceniu mojego wideobloga.
Jak nie wolno kręcić? Teraz pana nakręcę i udostępnię wizerunek wszędzie.
O.
<laughs> Nie, nie. Zakrywam, zakrywam, jeszcze mnie oskarży, przecież to widać, że to taki zawistny człowiek jest. Te Philipsy mi się fest podobają, ale znaczy podobają mi się te ambieny z tyłu. Naprawdę fajny klimat to daje. W ciemnym pomieszczeniu, jak się coś pyka, coś ogląda, to nie dość, że wrażenia na ekranie, to jeszcze właśnie, kurde, na ścianie to podświetlenie wygląda świetnie.
Jestem nieuczesany, muszę się odciąć.
Musisz się obciąć. Ja cię mogę obciąć za parę stów. No i co?
Nie, nie będę takiego problemu.
Tak wygląda efekt finalny tego etapu. Czyli te parapety, nawet nie pamiętałem, myślałem, że plastikowe jakieś zamówiłem, ale nie, no widać, że się musiałem szarpnąć. Kamień, czy tam nie no, sorry, kamień, konglomerat to się nazywa. No fajnie. Tak powinno być właśnie od początku, a nie jakieś robienie półśrodków, oszczędności głupie. Zabawki se kupuję, aparaciki, konsoliki, tak widzicie, nie? A na oknach oszczędzał, kurwa. Od razu zamiast to zrobić i byłby święty spokój. Karlosku, chodź do nas, bo już poszli. Tu już pokazywałem wam dużo internetom, YouTube'om. Jest tyle syfu po tym, ale no efekt jest dobry. I te parapety, już mówiłem o tym, ja myślałem, że plastikowe zamówiłem, a to są te porządne, te takie, no, konglomerat.
Zajebiste. To tam jak tam, gdzie mamy. Takie same.
Na początku, przy tych starych oknach, to ja tak czułem, że to się kiedyś tak może skończyć, jak już wiedziałem, że zrobiłem błąd, że nie wymieniło się od razu. Więc po prostu z płyty meblowej były zrobione parapety tymczasowe, ale to przez to, że te okna ciekły, w sensie skraplały się, a już tym bardziej w pomieszczeniu, gdzie jest sauna, to ta cała płyta była powy-, no, patologia budowlana. No teraz jest sikalafon. Tu będzie po prostu trzeba obrobić, no ale to przecież to już nie problem, no ciach, ciach, gipsiki.
Ale ślicznie jest zrobione.
I leci. Tylko od góry trzeba dać płytę karton gipsową, bo tu się jest szpara, coś tu jest niedomierzone idealnie. Ale dobrze, da się płytę i się ma. Sorry za bałagan panujący w salonie, jeżeli w ogóle ktokolwiek zwraca na to uwagę, ale miałem po prostu wymianę okien w drugiej części chaty. FIFA dwadzieścia dwa. Taki ze mnie <laughs> piłkarz, fan futbolu, ale no lubię popykać po prostu w piłę na konsolach. Lubię. Fajnie mnie to odmurza. Kibic ani gracz ze mnie żaden. Far Cry. Lecimy dalej. Padzik już widziałem, już jak sobie w biurze wyjąłem konsolę z pudła tego Euro R T V A G D. Cybeast. Czy coś tu jeszcze jest w zestawie? Nic. Fajny. No. Kurde, fajny. To poproszę. Ciach. A, to zabawa z kotkiem. Ciach. O, tak. Mhm.
Ła. Ja wiem, kurde, że to taki ze mnie gracz. No ale lubię sobie czasem popykać, bardzo rzadko, ewidentnie na czwórce bardzo mało grałem. No ale lubię tę technologię i przeżywam to, jakbym był rasowym graczem. Kabel zasilający, jakieś papiry. Co tu jest? Aha, kabel H D M I. Tu jest chyba podstawka pod konsolę. O, ciekawe, okej. O, tak, biały padzik. On jest tak szaro-biały. Śliczny. Mm. No, joystick do sterowania statkiem kosmicznym ewidentnie. Co tu jest? Kabelek U S B i U S B C do ładowania padów. No ale jak już ma się dwa pady, to fajnie mieć taką stację hmm, dokującą, tak jak miałem w PlayStation cztery. No, poprosimy ten statek kosmiczny. Kądziu, nie odwal tylko czegoś. Ty jesteś aparacik i ty potrafisz czasem coś odwalić. No hej. Zmieści mi się w ogóle do szafki? <laughs> Ale to jest wielkie. Mm. Ej, zaraz, ona jest szara? Jak to jest? Myślę, że ona jest biała. Fakt faktem jest zajebista, wygląda jak statek kosmiczny. Ja, szczerze mówiąc, myślałem, że ona jest biała. Jak to jest? To tak leży? Czy to... Czyli jednak chyba instrukcja by mi się przydała na tą chwilę. <laughs> No, poproszę instrukcję. Ewidentnie. Gdzie ta instrukcja jest? O, ta, mhm. No tak, tak. Czyli tak, czyli jednak jest. Pozycja pozioma. Przed mocowaniem podstawy do konsoli, że zaczep znajduje się w położeniu pokazanym na poniższej ilustracji. O, czyli to jest to położenie, jeżeli chodzi o konsolę leżącą, tak? No już, sprawdzamy. Teraz sobie leży elegancko. No, kosmiczne urządzenie. No i co, ten kabel H D M I jest jakiś super turbo specjalistyczny? Nie wygląda na takiego. Szczerze mówiąc, rozczarowany jestem tym kolorem. Fajnie, że jest matowy, nie jest brudzący się taki plastik, ale liczyłem, że będzie biały. Że będzie bardziej taki totalnie białawy odcień. Ja nie mówię tak jak tutaj. Sobie kiedy taką specjalną hmm, wymieniłem tą plastikową klapkę. Tak kupiłem białego pada, żeby mi się tak fajnie kolorystycznie to komponowało. No to jest troszeczkę przeskok, jeżeli chodzi o gabaryt urządzeń. Ja pierdykam, ty. PlayStation cztery, PlayStation pięć. No szczerze powiem, że z czterdzieści procent większe. No grubo, grubo. Na moment obecny ja sobie ją odpalę w sypialni. Z tego względu, że tam mam lepszy telewizor. Jest lepszy z tego względu, że tu mam zwykły LEDowy telewizor Samsunga, ma już chyba z siedem lat, a w sypialni mam też sześćdziesiąt pięć, ale mam w technologii Q L E D. No tam troszeczkę inne to podświetlenie tej matrycy, więc myślę, że tam będzie lepiej. Tak, to słyszałem o tym i to widzę, że to się... O Jezus. To się normalnie rysuje od patrzenia. Masakra. To jest już porysowane. I to ciężko.
Fucking shit, no co to, jak to tak? A czy to jest folia? Nie no, powiedz mi, że tu jest folia, bo... Nie no, na pewno tego nie widać na GoPro. Nie no, nie ma tu żadnej folii. No to normalnie to czarne to jest podrapane całe. No dobra. Jeszcze rzut oka na pady. Mi tam pasowały pady od Playki czwórki. A tu jest jakoś tak chyba fajniej. Nie wiem, no nowe zawsze fajne, nie? Klik, klik, klik. No dobra, jestem ciekawy i podekscytowany.